Siemanko, siemanko, witam was serdecznie i zapraszam was na pierwszy koli- y, odcinek z serii Krzysiu rozw- rozwala dzi- dziwnych rzeczy. To jest, nie wiem co to, chyba, to jest chyba łot. Pralki. Nie wiem co to, czy to szkło? Chyba tak, ale wiecie, niczym wam to nie przeszkodzi, podejrzewam. Damy go sobie go tutaj gdzieś, żeby tego nie trzeba było. Jak okaże się, że to szkło i trzeba było tego zbierać. I wyjmiemy w to cegłówką. Co to się stało? Oj, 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 oj. Miałem rację. To szkło. Podo- Jeżeli się podobało, zrobię to jeszcze raz. Teraz w spowolnionym tempie malu mało. Ło! Pff, nie trafiłem. Dobra. Ostatni raz. Uff. Siemanko i do widzenia. Y, Życzę miłego oglądania dalszych y, przygód.